Widzę tam kosiarkę. Kosiarkę firmy Samasz.
Tak.
Wiesz, Nikodem, pochwalę się tutaj, że znam no, współwłaściciela tej firmy, Maćka Stolarskiego.
O.
Przyjeżdża do mnie często. Pozdrawiam cię, Maćku, jak oglądasz. Popatrz, nawet w tym, w Porzezinach są twoje sprzęty. Ale możesz coś powiedzieć, nie wiesz, czy to dobra kosiarka, czy zła?
Nie, ale tak naprawdę to bardzo dobra. Tak dobrą robotę robi i ja jestem z niej zadowolony i tato też.
Ty, duży, duży ten ciągnik, renówka.
Mhm.
A powiesz coś na temat tego ciągnika? Ile on ma koni, nie wiesz?
Yy, Renault sto czterdzieści pięć koni i dokładnie nie wiem, ale opowiem ciekawostkę, że ten akurat ciągnik to wyprodukowano ich tylko dwieście parę sztuk na cały k- kraj chyba.
O kurczę, to jakiś nietypowy model, ale
Mhm.
on jest sprowadzony pewnie z Belgii czy z Francji.
Yy, a tego to akurat nie wiem.
Nie wiesz. No duży, przednie koła duże i tylne.
No.
Olbrzymie. I z tego co wiem, to ty potrafisz jechać i tym, i tamtym, nie?
Mhm.
No po podwórku czy po polu to możesz.
No tak.
Jak tata pozwoli oczywiście.
No.
No bo o, oprócz tego ciągnika to widzę tutaj Manitou.
Tak.
I tym też potrafisz jechać.
Yy, no też, yy, szczególnie tym na co dzień wykonuję pracę, bo moim obowiązkiem jest zrobienie paszy dla krów i
To nie tyle obowiązki, no w tym wieku to jeszcze nie jest twoim obowiązkiem, ale, ale chyba sam chcesz, no bo przecież trudno zmuszać więcej jedenastoletniego, żeby, żeby przygotowywał paszę, ale skoro to lubisz, no to bardzo dobrze, dlatego dostajesz te nagrody. To automat pewnie, co?
yy, no, nie, yy, nie, przepraszam, yy, biegi.
Biegi są, tak?
Tak, tak.
A tamten ciągnik, no to też, też biegi ma.
Yy, też biegi. No wszystko u nas ma biegi.
A tam jeszcze jeden ciągnik jest, chodź. O, a później przyjdziemy do cielaczków. O, to tego pieska widziałem na filmie, tak?
No.
Wydawał się większy, ja mam takiego podobnego, ale mój jest wysoki. A tu jest Zetor.
On raz przyszedł, go ktoś zostawił i ja go...
A ja też mam, bo zmarły, właściciel zmarł, to przygarnąłem takiego.
O, no.
Ale jaki opryskiwacz zarąbisty. Ale super.
dwadzieścia jeden metrów, szerokość robocza.
No dobrze, że to mówisz. Właśnie, bo bym nigdy się nie domyślił.
Yy,
No to jak się sieje, jak się sieje zboże na przykład, to wtedy trzeba te y, ścieżki przejazdowe pod opryskiwacz ustawiać, nie?
I długo już. No. E, to, to tak, jeżeli ktoś chce, bo nie trzeba tego robić, ale u, potem ułatwia bardzo prac, pracę w nawożeniu i różnych zabiegów.
A to jest sterowanie tym opryskiwaczem.
Tak, tak, tak.
O, macie jeszcze trzeci ciągnik. Co ojciec mówił, że tylko dwa? A Manitu czwarty. Pewnie jeszcze i sześćdziesiątkę gdzieś się znajdzie.
Jest.
<laughs>
Jest ta, tatowa.
Tatowa, sześćdziesiąt, pamiętam ją. Z dzieciństwa, z młodości. No, no opryskiwacz to wiesz, naprawdę pierwszy raz z bliska widzę taki duży. No. A tu jest beton w środku pewnie, co?
Mhm, samoróbka.
O, przyszedł tata. A to jest... Kiedyś takich narzędzi nie było. Kultywator, talerzówka i wał strunowy, wszystko razem.
I siewnik na górze.
A, i siewnik na górze. A co w tym... A, do poplonów. A, widziałem jak o, przyorywałeś poplon. I pies ci przeszkadzał. A i na poplon przeważnie siejesz gorczycę, tak? Taki mój kolega młodszy napisał, że widział ładne sarenki w rzepaku. A to nie był rzepak, tylko gorczyca. <laughs> Już napisałem mu, on już przeprawiłem. No popatrz, Maćku, jaka błyszcząca ta twoja kosiarka.
I telefon.
O, dobra, idziemy do trzeciego traktoru. A, właśnie przy tamtym pytałem o konie, a o, przy tym nie pytałem. To ile on ma koni, ten?
Yy, dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt. Ale to, to już chyba źrebaki, tam to jeszcze prawdziwe konie. O, czy tutaj, tutaj to są prawdziwe konie.
Tutaj to są prawdziwe.
Tak, bo to inna epoka.
To jest siedemdziesiąty piąty rok produkcji.
Duży, ciężki. siedemdziesiąt, to trzy lata starszy od ciebie.
To jest Fiat.
Trzy lata starszy od ciebie. Ja pamiętam, jak ciebie w siedemdziesiątym dziewiątym chrzciłem. Chyba w dziewiątym to było, czy w ósmym? W ósmym chrzciłem chyba.
Fiat. Bardzo prosta konstrukcja.
Yy, silnik New Hollanda.
No taki wiesz, no всегда to genialne, bywa proste. Kiedyś było takie powiedzenie.
I niezawodna.
Ty, rozrusznik to wygląda normalnie jak w sześćdziesiątce.
No.
Prosta konstrukcja. A to ten miesza paszę tutaj.
Mhm.
On robi na przekaźnik tylko, pracuje jako tym womem.
No i on Tak. No i, i hydraulika do otwierania tam klap z tyłu, nie? To, to wszystko. I on jest na stałe tutaj uczepiony.
A do mieszania... O, króliki są.
No, jeszcze
A do mieszania tych takich pasz treściwych to też masz jakiś mieszalnik, czy nie?
Yy, nie, firma usługowa przyjeżdża.
Aha.
Taka na ciężarówce duża.
Aha, no, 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 słyszę. O, są króliki. Powiem, ja jak byłem młody, w twoim wieku, Nikodem, to też hodowałem króliki. Kiedyś na wsi prawie każdy hodował króliki. A i w Ciechanowcu na targu je skupowali. I było, swoja kasa była, autobusem się wiozło do Ciechanowca.
Królika?
Królika, trzy wierzki, tak, <laughs> tak. Na targu kupował facet, ważył na wadze. Nie były one drogie, ale wiesz, ale dziecko miało swoje pieniądze. Rwało się im mlecz jakiś tam, wiesz, na polu. Nie było za bardzo, za dużo zboża, więc tym zbożem nie karmiliśmy, bo to szkoda było.
Tutaj akurat nie ma, tu jest taki schowek. I tutaj jeszcze dwie samice.
Mm.
Dobrze.
Oj, one akurat się boją.
O, nie, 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 szkoda, nie będziemy ich straszyli, wiesz. Da, króliki to można sobie pooglądać i pogłaskać w ziołowym zakątku.
No.
To już wygłaskane.
Tam takie są spokojne, wygłaskane, spokojne są jak licho takie.
To się nic nie robi, różnicy.
Patrz, jakie pokrycie dachowe ma ten, ta klatka. Normalnie nie jeden w domu takiego nie ma. No, super. O, popatrz, jeszcze pługi, o pługach jeszcze powiedz coś.
Tam stoi. Yy, pługi, czwórki, obrotówki, Kverneland yy, pojawiły się u nas, jak się nie mylę, to w dwa tysiące dziewiętnastym roku yy, na gospodarstwie. Robią bardzo dobrą robotę. No i
To tylko ten, ten, ten renówka tylko da radę im, nie?
yy, tak, tak.
Myślę, że z,
Renówka to jest taki ciągnik, który wszystko robi, większość, a Zetor to jest taki pomocniczy do takich jak sianokosy pomóc, yy, takich w, w nawożeniu.
kiedyś dziewięćdziesiąt koni to było bardzo dużo, a teraz się okazuje, że to już jest tylko pomocniczy.
Tak, tak, tak. Tutaj mamy yy, nie tylko, bo też są różne rzeczy.
A tu magazyn pasz. O, jest i szczotka spalinowa.
Jest, jest.
Mamy tutaj y, pszenicę.
A, a to pszenica z własnej, że tak powiem, z własnych upraw.
Y, tak, to ten. Tutaj mamy zboże zaprawione, zostało nam trochę z ten, y, za dużo się zrobiło.
Zaprawione to te w workach.
Tak, tak. Tu jest normalne z pola skoszone.
A wiesz, opowiem ci, że kiedyś nie było takich dużych areałów, gospodarstwa były małe i zboże zaprawiało się w takich beczkach na korbę. Wiesz, wiesz, korbą się kręciło, widziałeś gdzieś w internecie pewnie.
Wiem. No, coś kojarzę też i nie tylko.
No i opowiadałem już kiedyś taką historię, wiesz, że chodziła, że tak powiem, ze mną do szkoły dziewczyna, która była bardzo małego wzrostu. No i taki chłopak, kolega mój starszy, który był bardzo, że tak powiem, niegrzeczny, zamknął ją w tym, tej <laughs> zaprawiarce i pokręcił.
Uuu.
No. Teraz to by powiedzieli, o kurczę, do sądu by podali, rozumiesz, bo przecież to była e, zaprawia, ta, e, no, zaprawiarka po tym zanieczyszczona w środku tą zaprawą, więc na pewno to niezdrowe było.
Tak. Ja wiem. No, to też niebezpieczne.
O, jakie paczki! A słyszałem, że umiesz te paczki ustawiać nawet tym ładowaczem.
Tak.
No właśnie. Ale fajnie to wygląda, tak jak takie, jak takie duże klocki.
No.
Na filmie to będzie się wydawało, że to małe, a to jest bardzo duże. Taki klocek jak spadnie, to normalnie zdarzyły się przypadki, że rolnika przygniótł na śmierć.
Tak, tak.
Ze słomą to może jeszcze nie są takie ciężkie, ale na przykład z kiszonką,
Oj, kiszonka to bardzo ciężka.
to, a nie wiesz, tak orienta- właśnie orientacyjnie, ile to waży?
Z pół tony może ważyć. Yy, słoma to nie wiem, ale tak podejrzewam, że oku- akurat z tej prasy yy, Makhal, yy, to podejrzewam, że około trzystu kilo mogą ważyć i siano też podobnie.
To duża prasa, no. A siano kiszonka to nawet i pięćset, mówisz?
Mhm.
O, Tomek będzie wiedział, ile waży taka paczka ze słomą mniej więcej.
dwieście trzysta kilo.
Wiesz, to dobrze powiedział Nikodem. On wszystko wie. Wiesz, opowiadałem Nikodemowi, jak się kiedyś zaprawiało zboże. Taki, wiesz, na korbę.
Bo dzisiaj przyjeżdża firma usługowa.
No.